Przeczytałem już w swoim życiu bardzo dużo książek popularnonaukowych i sądziłem, że niełatwo mnie zaskoczyć. A jednak tej oto książeczce Andrzeja Dragana pod tytułem Kwantechizm, czyli klatka na ludzi, wydanej przez wydawnictwo Fabuła Fraza, udało się tego dokonać i to wielokrotnie podczas lektury. Co prawda w paru drobnych aspektach było to zaskoczenie negatywne, ale mimo to z pełnym przekonaniem umieszczam kwantechizm w ścisłej czołówce subiektywnie najlepszych pozycji na początek przygody z literaturą popularnonaukową. Dlaczego tak uważam? Zapraszam na recenzję. Na początek parę słów o autorze. Doktor habilitowany Andrzej Dragan jest fizykiem teoretykiem, zatrudnionym obecnie na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, a także na Narodowym Uniwersytecie Singapuru jako profesor wizytujący. Specjalizuje się on w relatywistycznej teorii informacji kwantowej. Pojawiające się tu obok siebie przymiotniki relatywistyczna i kwantowa natychmiast sygnalizują, że zainteresowania autora leżą na takim iskrzącym styku dwóch filarów współczesnej fizyki: teorii względności i teorii kwantowej. To dwie fundamentalne i jednocześnie monumentalne teorie, rozwijane od przeszło stu lat, które dostarczają nam jak dotąd najlepszego i najdokładniejszego opisu funkcjonowania wszechświata. Z jednej strony w największej możliwej skali, skali kosmicznej, a z drugiej w najmniejszej skali, skali atomów i subatomowych cząstek elementarnych. Jak ujmuje to sam Andrzej Dragan, w swojej pracy patrzy na wpływ najciekawszych aspektów ogólnej teorii względności na przebieg najdziwniejszych procesów kwantowych. Nieco więcej na ten temat za chwilę. Poza fizyką teoretyczną nasz autor para się lub parał komponowaniem muzyki elektronicznej, fotografią cyfrową, jest zresztą w tej dziedzinie uznanym na świecie artystą, a od kilku lat także produkcją filmów krótkometrażowych, które przy okazji z tego miejsca polecam. Naprawdę warto zobaczyć. Czym jest tytułowa klatka na ludzi? Nie będzie to spoiler, gdy wyjaśnię, że klatka jest dla Dragana metaforą otaczającej nas fizycznej rzeczywistości. Metafora ta nawiązuje do tak zwanej klatki Skinnera, służącej do kontrolowanego badania zachowania zwierząt w laboratorium. Takich zwierząt jak świnie, szczury, gołębie czy małpy. W najbardziej klasycznej wersji takiej klatki znajdował się karmnik lub poidełko oraz dźwignia lub przycisk, które go uruchamiały. No i teraz według Dragana, tak jak zwierzęta w tej klatce raczej na co dzień nie zastanawiają się, jak ta klatka funkcjonuje i dlaczego, co sprawia, że to jedzenie się pojawia w tym poidełku czy też karmniku, dlaczego muszą naciskać te dźwignie. Ważne dla tych zwierząt było tylko to, czy mają co jeść, czym jest ciepło i tak dalej. I teraz podobnie, według niego, większość ludzi nie zaprząta sobie głowy fundamentalnymi regułami działania świata, a nawet jeśli im się to czasami zdarza, to zadowala-, zadowalają się wtedy różnymi prostymi, zdroworozsądkowymi czy też rozsądnie brzmiącymi odpowiedziami oraz prawdami objawionymi.
No i teraz na tle tych zwykłych ludzi według Dragana wyróżniają się fizycy, czy też ogólniej naukowcy, którzy chcąc zrozumieć otaczającą rzeczywistość, sięgają głębiej i stopniowo w toku historii nauki wypracowali metodę systematycznego wątpienia, stawiania hipotez i następnie ich podważania, która ujawniła w ciągu ostatnich trzystu kilkudziesięciu lat, że klatka na ludzi jest dużo dziwniejsza niż sobie wyobrażaliśmy. Zamiarem autora jest więc opowiedzieć co nieco o różnych niesamowitych ustaleniach fizyki na przestrzeni wieków, a zwłaszcza w ciągu ostatnich stu lat. Można powiedzieć więc, że jest to cel, jaki przyświeca większości szanujących się książek popularno-naukowych o fizyce. Przybliżyć laikom te, nie oszukujmy się, bardzo trudne kwestie w przystępny i strawny sposób. Zarysować, jak wygląda owa klatka na ludzi z punktu widzenia współczesnych, dobrze ugruntowanych teorii fizycznych. I tu podkreślam, dobrze ugruntowanych teorii. Moim zdaniem ogromnym plusem kwantechizmu jest to, że Dragan nie próbuje uwodzić w nim czytelnika jakimiś barwnymi wizjami teorii wszystkiego, której co prawda jeszcze nie znamy, ale z pewnością jesteśmy na dobrym tropie. Jest to niestety częsta bolączka książek i programów popularno-naukowych, że nader często nie ostrzega się w nich czytelnika lub widza, kiedy zapuszczają się w obszary mniej lub bardziej dzikich spekulacji. Nierzadko zdarza się, że popularyzatorzy naukowcy prezentują swoje ulubione hipotezy tak, jak gdyby były już dobrze potwierdzone. Mam tu na przykład na myśli teorię strun, dodatkowe wymiary, tunele czasoprzestrzenne czy wszechświaty równoległe. Tymczasem Dragan przez niemal całą książkę omawia tylko najsilniej, najlepiej umocowane w doświadczeniu rezultaty fizyki fundamentalnej ostatniego stulecia. No i to zresztą w zupełności mu wystarczy, żeby przyprawić o zawrót głowy każdego, kto słyszy o nich po raz pierwszy albo nawet po raz drugi. Jakie to zagadnienia? Wymieńmy niektóre. Szczególna i ogólna teoria względności. Ruch jako obrót czasoprzestrzeni, względność równoczesności, zasada równoważności, horyzont zdarzeń. Dalej, narodziny teorii kwantów, eksperymenty z płytką półprzepuszczalną i kwantowa natura światła, eksperymenty z podwójną szczeliną i całki po trajektoriach, splątanie kwantowe, kryptografia kwantowa i teleportacja kwantowa, strzałka czasu, entropia, antymateria, kwantowa teoria pola, promieniowanie Hawkinga, efekt Unruha, splątanie próżni kwantowej i wreszcie własne badania autora, między innymi nad wpływem grawitacji na splątanie kwantowe. Brzmi to wszystko dosyć gęsto i technicznie, a i tak nie wspomniałem o przemyśleniach autora na tematy wykraczające poza fizykę, o tym za chwilę. Można spytać, jak to możliwe, że w tak cieniutkiej, bo liczącej niespełna dwieście osiemdziesiąt stron, udało się autorowi to wszystko zmieścić. I tu tkwi chyba najmocniejszy atut tej książki. Jak wspomniałem na samym początku, mogę ją polecić każdemu na początek przygody z literaturą popularno-naukową. Autor postawił sobie bowiem za cel, żeby nie przeładować swojej książki technikaliami. Nie chodzi o to, żeby nauczyć czytelnika fizyki współczesnej, tylko raczej o to, żeby zaciekawić i zaintrygować.
Oddajmy zresztą głos samemu autorowi. Pisze on zaraz na wstępie. To nie jest typowa książka popularno-naukowa. To jest zupa śmietnik zawierająca moje prywatne i niezbyt ortodoksyjne spojrzenie na najciekawsze aspekty mechaniki kwantowej, teorii względności oraz współczesnej fizyki, którymi od lat się zajmuję. Czasami przytaczam rozumowania i argumenty, które uważam za smakowite, a częściej po prostu opowiadam historyjki, które sprawiły, że coś do mnie dotarło. Co prawda, jeśli chodzi o ową niezbyt ortodoksyjność, to autor stosuje tu chyba niewinny zabieg marketingowy, bo na przykład jego podejście do mechaniki kwantowej przywodzi mi na myśl wykłady Richarda Feynmana. Zresztą inspiracja Feynmana jest jego charakterystycznym stylem, jest moim zdaniem bardzo silnie widoczna w całej książce. Więc to odpowiedni moment, żeby zwrócić się do tych z Państwa, którzy czytali na przykład autobiografię Feynmana, pan raczy żartować, panie Feynman. Jeśli styl tej autobiografii się Państwu podobał, będziecie Państwo zachwyceni kwantechizmem. Ale jeśli nie, no to mam złą wiadomość. Co mam jeszcze na myśli, porównując styl Dragana do stylu Feynmana? Otóż Dragan wykonał naprawdę dobrą robotę, gdy idzie o wybór obrazowych porównań i metafor oraz eksperymentów myślowych służących wyjaśnieniu czy też zilustrowaniu jakiegoś trudnego zagadnienia. Na przykład już w pierwszym rozdziale, gdy jest mowa o pozornie dziwacznych efektach przewidywanych przez szczególną teorię względności, takich jak spowolnienie czasu, skrócenie długości w poruszającej się rakiecie, autor posługuje się metaforą oglądanego z różnych stron kija. I to, proszę mi wierzyć, choć brzmi bardzo prozaicznie, naprawdę dobrze ujmuje istotę tego problemu. To samo dotyczy rozdziału chyba mojego ulubionego w tej książce, poświęconego czarnym dziurom i ich horyzontom zdarzeń. Również język używany w książce jest tak zwyczajny, potoczny i potoczysty, jak to chyba tylko możliwe w książce popularno-naukowej. Techniczne terminy oczywiście pojawiają się, ale tylko tam, gdzie trzeba, a na wszelki wypadek na końcu książki dołączony jest glosariusz, nazywany przez samego autora dosyć celnie słowniczkiem fizyczno-polskim. Aha, tekst naszpikowany jest anegdotami, w tym z życia autora i różnymi żarcikami, no nie mnie je oceniać, ale jednak uśmiechnąłem się nieraz, napotykając przy okazji opisu jakiegoś efektu kwantowego, a to cytat z piosenki Lady Pank, a to parafrazę klasycznego powiedzonka jednego z byłych prezydentów, a to nawiązanie do polskich dialogów ze Shreka. Naprawdę bardzo fajnie. Żeby jednak nie było aż tak miło, to skoro mowa o humorze, wrażliwości i kwestiach takich mniej związanych z fizyką, przejdę teraz do tego, co w kwantechizmie mi się nie podobało. Więc autor nie ukrywa, że jest cięty na religię i filozofię. W książce od samego początku stawia je w kontraście do nauk przyrodniczych. Dokonuje tutaj, jak się wydaje, utożsamienia myślenia religijnego, wszelkiego myślenia nacechowanego religijnie, z takim radykalnym fideizmem, czyli, nieco upraszczając, z umieszczaniem wiary jako nadrzędnej władzy poznawczej człowieka, nie wymagającej, a nawet jawnie deprecjonującej wsparcie rozumu.
Nie chcę tutaj wchodzić w jakieś religioznawstwo czy filozofię religii, na których zresztą znam się tyle o ile, ale w moim odczuciu to, co robi tu Dragan, jest po prostu krzywdzącym uproszczeniem, którego nie usprawiedliwia luźna forma wywodu. Wiara religijna wcale nie musi stać w sprzeczności z przełomowym nawet myśleniem naukowym, o czym mogliby zaświadczyć choćby tacy giganci jak Georges Lemaitre, Abdus Salam czy żyjący wciąż George Ellis i czy Paul Davies, by wymienić tylko cztery osobistości ze świata fizyki. Analogicznie Dragan czyni z filozofią, powtarzając na przykład bodaj trzy razy stary dowcip o tym, że filozof to jest taka jeszcze bardziej niskonakładowa profesja niż fizyk teoretyczny, bo ten ostatni do pracy potrzebuje tylko kartek papieru, długopisu i kosza na śmieci, a filozof obejdzie się doskonale bez kosza na śmieci. Tymczasem tak Einstein, jak i ojcowie mechaniki kwantowej, Bohr, Schrödinger, Heisenberg, czerpali z filozofii pełnymi garściami i sami byli zresztą wziętymi filozofami. Nawet etatowi sceptycy współcześnie, jak fizyczka Sabine Hossenfelder, zauważają, że fizyka potrzebuje filozofii, choćby po to, żeby nie pogubić się w swojej własnej metodologii, która, czy nam się to podoba, czy nie, czyni pewne założenia natury filozoficznej. Nie wystarczy, by zacytować znany bonmot, zamknąć się i liczyć. Trzeba wpierw bowiem wiedzieć, co liczyć i co właściwie mówią nam wyniki tych obliczeń. No i teraz, żeby była jasność, nie chodzi mi tutaj o, jakąś, o jakiś rodzaj poprawności politycznej. Jestem pierwszy, żeby polemizować z motywowaną religijnie pseudonauką, fideizmem czy wszelkim irracjonalizmem. Jest też prawdą, że w światku filozofów zdarzają się patologie. Dobitnym tego przykładem jest słynna afera Sokala. Ale naprawdę nie rozumiem, czemu w książce popularno-naukowej ma służyć powielanie stereotypów, że wiara religijna jest tożsama z jakimś obskurantyzmem, a filozofia jest zupełnie nieprzydatna w zmaganiach z klatką na ludzi, na którą to metaforę wpadł zresztą jeszcze w starożytności filozof Platon. Tyle, że zamiast o klatce na ludzi mówił o jaskini. Ta jawna niechęć wobec religii czy filozofii jest o tyle dziwniejsza i boleśniejsza, że właśnie w pierwszym i drugim rozdziale swojej książki Dragan dobitnie podkreśla i słusznie, że my, ludzie, nazbyt łatwo padamy ofiarą uproszczeń, stereotypów, uprzedzeń, ideologii i racjonalizacji. Nawiasem mówiąc, celnie ilustruje to w swojej książce anegdotami ze swoich studenckich lat, gdy eksperymentował z hipnozą. Dobra, jedźmy dalej. Kolejna kwestia, być może trochę związana z tą pierwszą, to drobne błędy merytoryczne w niektórych fragmentach nie dotyczących bezpośrednio fizyki. Wymienię tylko kilka, żeby nie być gołosłownym. I tak, na stronie pięćdziesiątej piątej mamy wzmiankę o sprawie Galileusza, którego dostojnicy mieli skazać na spalenie żywcem na stosie, a który to wyrok tuż przed egzekucją zamieniono na dożywotni areszt. Pomijając już anachroniczność oceniania procesu Galileusza z dzisiejszego punktu widzenia, o stosie, o skazaniu na spalenie na stosie w przypadku Galileusza nigdy nie było mowy, a przynajmniej mnie nic o tym nie wiadomo. Dalej. Na stronie sto osiemnastej mamy na przykład apokryficzną anegdotkę o Faradaju.
Na stronie sto sześćdziesiątej szóstej mamy zdanie następujące. Całkiem niedawno średniowieczni scholastycy zastanawiali się, ile diabłów zmieści się na główce od szpilki albo na czym stoi żółw podtrzymujący ziemię. Tak się składa, że średniowieczni scholastycy nie zajmowali się ani jedną kwestią, ani drugą kwestią. Dalej, na stronie sto trzynastej mamy jeden z najsłynniejszych cytatów z Einsteina. Pan Bóg jest wyrafinowany, ale nie złośliwy, tudzież perfidny. I tutaj autor z jakichś powodów zamienił Pana Boga na naturę. I oczywiście wiadomo, że Einstein używał figury Boga w swoistym, panteistycznym znaczeniu, no ale w świetle tego, co powiedziałem powyżej, no jest to takie trochę dziwne widzieć tak zmodyfikowany cytat z Einsteina. Jeśli już jesteśmy przy cytatach z Einsteina, to na stronie sto pięćdziesiątej dziewiątej mamy inny słynny cytat z Einsteina, który w rzeczywistości do Einsteina nie należy. Te wszystkie usterki wiążą się z moją trzecią krytyczną uwagą. Kwantechizmowi bardzo, ale to bardzo przydałaby się bibliografia. Podawanie źródeł to chleb powszedni każdego naukowca, a bibliografia to standardowy element książek popularnonaukowych. Nie chodzi tylko o to, że dołączanie wiarygodnego źródła jest w ogóle dobrą praktyką, którą warto na każdym kroku promować, zwłaszcza obecnie, bo pozwala zmniejszyć ryzyko powielenia niesprawdzonej informacji albo po prostu jakiegoś bzdurnego faktoidu. Chodzi też o to, że jeśli czytelnikowi posmakuje ta zupa śmietnik Dragana, no to mógłby natychmiast wskazać do źródeł i zafundować sobie drugie danie i surówkę. A skoro już jesteśmy przy dodatkach, to w sumie tej książce nie zaszkodziłby też indeks. Tam znalazłem więcej błędów, na przykład jest też nieprawdziwa anegdotka o młodym Gaussie, ale no potem już jej nie mogłem znaleźć, no bo nie ma indeksu, nie mogłem tego Gaussa wyszukać. Okej, pora na podsumowanie. Jak głosi inny słynny cytat z Einsteina, który też nie należy do Einsteina, wszystko trzeba upraszczać jak tylko się da, ale nie bardziej. Andrzejowi Draganowi udało się to fenomenalnie, jeśli idzie o niesamowity obraz świata kreślony przez współczesną fizykę fundamentalną. Wartki, żywy język, błyskotliwe porównania i metafory, świetnie dobrane eksperymenty myślowe, które nie tylko pozwalają uchwycić istotę omawianego problemu, ale też w efekcie tak po prostu ucieszyć się tym uchwyceniem, że dotarło. Nieco gorzej robi się, gdy autor wykracza poza fizykę. No i tu polecam czytelnikowi metodę podaną na stronie trzynastej, gdy autor omawia metodologię nauki. Wątpić i dociekliwie sprawdzać wszystko, co da się sprawdzić. I tyle. Z powyższym drobnym zastrzeżeniem, tym z Państwa, którzy chcieliby poczytać książkę o teorii względności, mechanice kwantowej i całej reszcie, w dodatku napisaną bardzo przystępnie i z polotem, z taką swadą gawędziarza, Andrzeja Dragana Kwantechizm, czyli Klatkę na ludzi, wydaną nakładem wydawnictwa Fabuła Fraza, niniejszym serdecznie polecam.